Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunet. Znowu jestem chora, więc nie wiem, kiedy pojawią się kolejne recenzje. Mam nadzieję, że niedługo, ale do czasu mojego wyzdrowienia niestety nie pojawią się nowe filmiki. To właśnie chciałam Wam przekazać też. I przez góry przepraszam za to, jak mówię, ale <laughs> bardzo ciężko mi się oddycha. Ostatnio kupiłam sobie 7. tom Bestii z ławki obok. Nie wiem, czy będzie widać. O, ale nie o tym chciałam mówić. Tak jak widać na pierwszym planie, zamówiłam sobie statyw pod telefon i kamerę, ponieważ mam zamiar kręcić więcej filmików face to face, czyli twarzą do kamery. Jeszcze nie wiem, jak do końca będzie wyglądało coś takiego. Na pewno muszę załatwić dobre światło, fajne tło i mam nadzieję, że będziecie mnie w tym wspierać, że będzie to przyjemność i dla mnie, i dla Was. Będzie to na pewno coś nowego na kanale. Może to będzie jakaś seria, jeszcze nie wiem, ale po to kupiłam statyw, żeby zaczęło się coś dziać nowego, tym bardziej, że mam troszeczkę planów, jeżeli chodzi na przykład o wywiady z ciekawymi osobami związanymi z Japonią i ten statyw też na pewno mi się przyda. To jest taki krótki vlog informacyjny. Nie wiem, co sądzicie o takim pomyśle, dajcie mi znać. I do usłyszenia, do zobaczenia i mam nadzieję, że już w pełnym zdrowiu. Dzięki za słuchanie tego filmiku. Do usłyszenia, cześć!